Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś opowiem wam, jak pomysł Piotrka namieszał w naszym życiu. Wymyślił zakład.
Właściwie to nie do końca on sam to wymyślił, ale zaczęła się walka na śmierć i życie.
Kochani, i mam dla was super konkurs, więc warto obejrzeć odcinek do końca. Więc co? Zaczynamy!
Nie no, to świetna wiadomość. A na kiedy mógłby być gotowy?
Z kim Piotrek tak długo rozmawiał przez telefon?
Nie wiem, to chyba coś ważnego, bo gada i gada. Piotrek gadał chyba przez pół dnia. Umierałam z ciekawości.
Dziewczyny, skończyłem właśnie rozmowę i powiem wam tak, mam mega wiadomość. Otworzymy sklep, a wy mi w tym pomożecie.
W sumie sklep to super pomysł. Zaprojektujemy koszulki, plecaki, kubki, piórniki. Już nie mogę się doczekać. Ale zaraz pojawił się problem. To super! Zaraz coś wymyślę.
Ty, a dlaczego nie ja? Przecież ja też mam super pomysły.
Ej, jestem starsza i zawsze chciałam projektować ubrania.
O nie, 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 to zadanie dla mnie.
Chyba dla mnie do tego potrzeba doświadczenia.
Chyba świeżości. O nie, to super zadanie. Sama chcę stworzyć wymarzoną koszulkę.
To nie jest zadanie dla Amelki. Czuję, że będę w tym świetna. Ale czy Amelka podda się bez walki?
Na pewno nie.
Dziewczyny, spokojnie, to miała być dobra zabawa.
Okej, ale wybierz, kto ma ją zaprojektować. Ja czy mama?
No właśnie, musisz wybrać.
Dziewczyny, spokojnie, a może zaprojektujecie coś razem?
Razem? Może to i dobry pomysł. Zaprojektujemy bluzkę dla słodziaka.
Nie, dla buntownika jest trzy razy lepsza.
Dla słodziaka.
Dla buntownika.
Dla słodziaka.
Dla buntownika.
Ej, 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 dziewczyny, chwila, chwila, to niech każda stworzy własny projekt i wybierzemy lepszy, co? Co wy na to?
Ale kto wybierze?
To może wybierzemy razem.
Czyli Piotrek wybierze. Co ty na to, Amelko?
Umowa stoi.
Niech wygra lepsza.
Dla lepsza.
W co ja się wpakowałem? Ratunku!
Czuję się jak buntownik, więc zrobię super koszulkę buntownika. Co to? Zapach wygranej? Tak, czuję, że wygram.
Zwycięstwo mam w kieszeni. Zaraz siadam i zaczynam nad tym pracować.
Muszę wymyśleć jakiś genialny pomysł. Może dziewczynkę, która ma wkurzoną minę, ale jakie hasło? Jestem buntowniczką. Zbuntowana dziewczyna. Nie, nie.
Amelciu, posprzątasz balkon?
Nie, nie, nie! Ja pracuję, ja nie chcę!
Amelciu, no posprzątasz ten balkon.
Nie, jestem na nie, jestem na nie, jestem na nie!
No to nie.
Jestem na nie? Jestem na nie. To jest genialne hasło! Tylko cicho, mama nie może się o tym dowiedzieć. Ale obok tego hasła zrobimy, zrobimy, zrobimy...
Nie wiem. No dobra, mam hasło. Hmm, no i nie wiem co dalej. Ciekawe co u mamy. Pewnie już wymyśliła cały projekt.
Ja jestem pracowitą pszczółką, rachciach i wszystko załatwione. Zrobiłam sobie kawkę, przygotowałam wszystko i zaczynam. Mam powera, mistrz rozpoczyna pracę. Łatwo powiedzieć, jednak inspiracja przychodziła dość powoli. Weno, przybywaj, pomysłów, wpadajcie. Hmm. Amelka wyszła na dwór. Może zajrzę do niej tak na pięć minut? Nie, to byłoby nieuczciwe. Ale tylko rzucę okiem, dosłownie chwileczkę. Jesteśmy w środku. Przecież wcale nie chcę ściągnąć, tak tylko zerknę na chwilę. Wow, te frytki są genialne. Mm, ale ja wcale nie chcę ściągnąć. Troszkę zmienię i Amelka nawet nie zauważy. Tylko proszę, nic nie mówcie. Może coś jeszcze ma fajnego? Wróciła?
Mamo, a co ty tu robisz?
Ja, ja rozmawiam z paprotką, podobno wtedy lepiej rosną. Uff, udało się, a tak mało brakowało. Jestem sprytną mamuśką.
Myślicie, że mama chciała zerknąć na mój projekt? No przecież na pewno nie gadała z paprotką. Czas wezwać posiłki.
I chcesz, żebym ci pomogła wygrać, tak?
No dokładnie tak, mam już hasło, ale musi być jakiś obrazek.
Fantastyczny obrazek.
Musisz mi pomóc coś wymyślić.
A jaki pomysł ma twoja mama?
Jestem bardzo ciekawa, no ale nie wiem.
Może sprawdzimy.
Niby mama poszła do sklepu, ale to nie będzie fair.
Przecież tylko zerkniemy.
Gdzie to może być? Nigdzie tego nie ma. Patrz, znalazłyśmy. Znalazłam projekt mamy. Julka miała dobry plan. Może dzięki niemu wpadnę na jakiś dobry pomysł. To koty czy myszy? Mama kiepsko rysuje.
To koty mają wąsy.
Koty są fajne i słodziutkie.
Sama mówiłaś, że twoja mama chce zrobić słitaśną koszulkę.
Ja uwielbiam koty, ale lepiej zmykajmy, bo czuję, że mama zaraz wróci.
Poczekaj, odłożę na miejsce.
Uff, mama nas nie przyłapała. Mam trochę wyrzuty sumienia, ale musiałam wiedzieć, co mama planuje.
A to co? Ta mała spryciula myślała, że mnie wykiwa? Naprawdę myśleliście, że nie zrobiłam tego specjalnie? Teraz Amelka myśli, że ja robię kota. To było genialne. Tu jest mój projekt. Zawsze go noszę w torebce. Tylko wiecie co? Te frytki są cudne, ale czegoś im brakuje.
Jak wygląda, mamo?
A nie możesz ubierać się jak inne dzieci? Elegancko!
Ale ja nie chcę być jak inne dzieci. Ja chcę być radosna. Chcę być zwariowana. I chcę być zbuntowana. Ja chcę się wyróżniać, taka szalona i zakręcona.
Dziwna jesteś. Zakręcona? Zakręcona? Zakręcona jak frytka? No tak, no dlaczego wszystkie frytki muszą być nudne i proste? Niech moja będzie zakręcona. To genialne. Zakręcona frytka. No maluję trochę kuślawo, muszę coś z tym zrobić.
Mamo, co robisz?
Sio! Wiem, że już u mnie szperałaś. Nie pozwolę ci ściągnąć.
Tylko zerkniemy.
O nie! Pięć kroków w tył, dziewczyny! Nie pozwolę wam wejść do mojej pracowni. Nikomu nie wolno przekraczać tej linii.
A jak będę oglądać telewizję?
Nie, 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 nie ma telewizji. Będę strzegła swoich tajemnic. No tak, nikt nie może zobaczyć mojego projektu, bo przecież wszędzie są szpiedzy.
Skoro mama tak postępuje, to ja też muszę ukryć moje projekty. Teraz mam Julkę, więc na pewno wymyślimy super koszulkę.
Mamy już hasło jestem na nie.
A ja kocham słodziutkie koty.
Ale jak słodziutkie? Muszą być zbuntowane.
Ale jak narysować mu taką minę?
No, to trudne zadanie.
Co myślisz o kocie w okularach?
No super.
Dziewczyny, chcecie kanapkę?
Mamo, nie podglądaj!
Ja nie podglądam, pytam tylko, czy jesteście głodne. Ym, to kot?
Mamo!
Oj, dobra, dobra.
Mama zakleiła swój pokój, więc ja muszę swój zamykać na klucz.
Na klucz?
Od tej pory będę nosiła klucz na szyi. Moje projekty będą chronione. Przyda się też kilka kamer.
O, jest dobrze.
U mnie też jest okej. No i ostatnie na drzwi.
Jest super.
No naprawdę chciałam tylko zapytać, czy dziewczynki są głodne. No naprawdę, naprawdę. No i może troszkę zerknąć.
Nie chcę, żeby mama się dowiedziała, co my robimy, bo przecież ona też robi kota. Widziałam przecież rysunki.
Mam sprytny plan. W moim projekcie pomoże mi super graficzka Ola, no bo sami wiecie, ja nie rysuję najlepiej. Cześć, Ola!
Cześć! Jesteś wreszcie. Masz już te projekty?
Raczej kulfony, ale mam.
Dobrze, że Amelka nie odziedziczyła po tobie talentu malarskiego. Mm, jakie hasło?
Zakręcona jak frytka. No bo popatrz, wszystkie frytki są proste, a nikt nie chce być jak wszyscy, sztywny i nudny. Ja wolę być zakręcona.
Super pomysł. W sumie też wolę być zakręcona.
Ola już po chwili miała wizję. Byłam naprawdę dobrej myśli.
A może niech to opakowanie puszcza oczko? Będzie śmieszniej.
Genialne! To na kiedy zrobisz mi projekt?
Na jutro. A Amelka wie?
Oczywiście, że nie. Musi myśleć, że wszystko zrobiłam sama. Nic jej nie mów.
No oczywiście, obiecuję.
Teraz to już wygraną mam w kieszeni. To będzie piękny projekt. Jestem taka szczęśliwa. Ale ciekawe, co tam w domu.
Kochani, najważniejsze to wygrać, więc mam nowy plan. Skoro Piotrek jest sędzią, muszę o niego zadbać, bo musi przecież wiedzieć, kogo wybierze. Piotrusiu, kochany Piotrusiu, Piotrusieńku, mam dla ciebie babeczki, czyli twoje ulubione danie.
Wow, ale jesteś super, dziękuję.
A może zrobić ci jeszcze kakałko? To, co lubisz?
Wow, Amelko, jesteś taka cudowna. Dzięki tobie mam super dzień.
Ej, ej, ej! Co tu się dzieje?
Eee, Amelka zrobiła mi wspaniałe, cudowne babeczki.
O nie! To podstęp! Chcesz przekupić Piotrka, żeby wygrać?
Nawet o tym nie pomyślałam, przecież ja tak bardzo kocham Piotrka.
Dobra, dobra, nie wolno przekupywać sędziego!
Ej, zaraz, zaraz, jakie przekupywać? Przecież to była tylko jedna babeczka.
No może nie jedna, może kilka.
Nie ma mowy!
Niestety mój plan się nie powiódł, a było już naprawdę blisko, ale jednak nie zamierzam się poddawać.
No spryciula jedna chciała mnie przechytrzyć. Niedoczekanie! Na szczęście ja mam Olę.
Cześć, ciociu, jestem już.
O, cześć!
Tylko nikomu nie mów, że byłam, muszę to ukryć przed mamą.
Obiecuję, że nic nie powiem. Pokaż swój projekt.
Proszę bardzo, to kod w okularach, taki olewus. I moje hasło jestem na nie.
Ciekawy ten pomysł. Ten kot chyba musi mieć zbuntowaną minę.
No właśnie tak. Ciociu, a zrobisz to dla mnie?
Oczywiście. I nic nie powiem mamie.
Ona na pewno nie wpadła na pomysł, żeby poprosić cię o pomoc.
Nie było jej tu nawet przez minutę.
Sprawa załatwiona. Teraz tylko czekam, aż ciocia zrobi mój projekt.
Wow, okej. Dość, moje drogie. Po pierwsze, dzwoniła Ola.
Ciocia? To nie tak jak myślisz.
Wcale u niej nie byłam.
Obie byłyście, więc proszę o ciszę. Ola wysłała wasze projekty do druku i ja już je mam.
Naprawdę?
Pokaż!
Dziewczyny, to są wasze projekty i są genialne.
Wow, jakie super!
Fantastyczna! Ekstra mega hiper!
I ten nadruk, i kolory, i nawet jest tu mój podpis.
Moja zakręcona frytka! No super wyszło i puszcza oczko. Dokładnie tak jak chciałam.
Ej, ten pomysł z frytkami jest mi znany.
A tego kota to jak wymyśliłaś? Amelki frytki, mój kot, wszystko się pomieszało.
Mamo, ściągnęłaś!
To ty ściągnęłaś!
Ściągnęłaś!
Ej, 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 dziewczyny, nie kłóćcie się. Czyli to wasza wspólna praca. Widzicie? Jeżeli pracujecie razem, to wasze projekty są najlepsze.
No dobra, ale który projekt trafi do sklepu?
I tu mam świetną wiadomość. Obie te koszulki trafią do sklepu.
Naprawdę?
Naprawdę?
Super!
Super! Amelko, nie powinnyśmy się tak kłócić. Twoja koszulka jest przecież super!
Mamo, a ty wymyśliłaś świetne hasło.
Uf, a ja wreszcie mogę odetchnąć z ulgą.
Sami przyznajcie, że te koszulki wyszły świetnie. A która Wam się podoba bardziej? Dajcie znać w komentarzu na społeczności. Na dole w opisie możecie znaleźć link do naszego sklepu, gdzie możecie obejrzeć nasze rzeczy.
A ja mam dla was konkurs z nagrodami. Do wygrania nasze kubki i jeszcze taka jedna rzecz. Tu jest mój oryginalny podpis. W dzisiejszym odcinku wystąpił oto ten fioletowy słoń.
Specjalnie ukryliśmy go w wielu scenach w odcinku.
To zgadnij ile razy. Na odpowiedzi czekamy do pierwszego czerwca, czyli Dnia Dziecka, więc to może być miła niespodzianka, jak wygracie taki kubek i to w Dzień Dziecka. Odpowiedzi piszcie na naszej społeczności pod postem o konkursie. Powodzenia, kochani! I na dziś to już wszystko. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, to zostawcie konkursowe łapencje w górę, zasubskrybujcie i nie zapomnijcie o dzwoneczku. A teraz już muszę się z Wami żegnać. Pa!